Tada! Arbosik będzie sadził ziemniaczki, proszę Państwa. Przerabiamy arbosa na instalację do sadzarki. I będziemy sadzić arbusikiem. A co? Dobra. Musimy końcówki zrobić. Ty już podłączyłeś ten plus? Dobra. Trzeba uważać. Zarobię tymi, będzie wiadomo, który plus, który minus. Końcóweczkami kolorowymi.
I można wtedy skrócić oryginalnie jakby było. Wtedy będzie bliżej sadzarka, a tak to... Nie wiem, jak chcesz.
Nie, tam dobrze jest.
Co?
Nie wiem, zobaczymy. Te nie powinny się zawieszać, bo są małe, nie? Drobne. Drobne są, więc nie powinny. No i mamy plus trochę. Arbuz przy sadzarce, proszę Państwa. No i co? Skończyło się, chcieliśmy jechać sadzić ziemniaczki, a skończyło się tak jak zawsze. Czyli dostrzegli awarię. Powiem wam, już w sumie wymieniliśmy to łożysko. Ale człowiek musi wejść tam pod spód, jak pod samochód. Trzeba było stąd wybić starą tulejkę. Starą tulejkę od tego. Gdzie ona jest? Ach, gdzieś jest. Gdzieś tam leży ta tulejka. <clears throat> Także ogólnie było bardzo, bardzo ciężko. Musicie mi uwierzyć na słowo. Pociąłem ją boszem ile się dało. Nagrzała się i jakoś poszła. Strzeliła w końcu. Wybiliśmy ją. Ale tam wymiana tych łożysk to jest tragedia. Naprawdę. Jak w ruskim czołgu. To ja tam czułem. Głowę miałem między tymi talerzami akurat tutaj, tam u góry, przy tej zębatce. Ruch młotkiem 15 centymetrów? Nie, za dużo, za 5 centymetrów. Ale później z drugiej strony podeszłem i udało się, proszę Państwa. Także dzisiaj mieliśmy zacząć sadzić, a no niestety dobrze, że zauważyliśmy to, bo jakbyśmy tego łożyska nie wymienili, a tu jest naciąg łańcucha, więc jakby to mocniej naciągało, ta łyżka by strzeliła. W końcu by ją złamało, bo idzie pod kątem. I mówimy, dobra, lepiej poświęcić parę godzin na naprawę, niż ma się zepsuć na polu i wracać i tak. Także.
Tada! I sadzimy. Poprzeczniaki już wyrównane. <laughs> Arbosik dostał następną fuchę. Sadzenie ziemniaczków. To ranomi. Ranomi tylko jedna tona na wczesnego, bo więcej nie trzeba będzie. <laughs> I wszystko powinno działać. Poprawione wszystkie pierdoły, które nie działały, to teraz działają. Jeszcze taśmę trzeba było założyć, bo musieliśmy siąść i później założyć, to trochę zeszło nam. No niestety. Brat odczepi pług, bo jeszcze tylko nam zostało do zaorania pod kukurydzę 12 hektarów, ale to już kiedy indziej, po weekendzie majowym. I tak nie będzie tak szybko chyba łorane, znaczy siane ogólnie kukurydza, więc... No i lecimy. Mam miareczkę, sprawdzimy głębokość posadzonych ziemniaczków i zobaczymy, jak to idzie. Rok czasu sobie stała, odpoczywała. Nie wiem, czy się chwaliłem, może chwaliłem, nie chwaliłem, ale my ją kupiliśmy za w sumie 12 tysięcy złotych w Niemczech, 200 km za niemiecką granicą. Tam była ogólnie, tam był dealer jakiś i ona stała w takich krzakach. I ileś tam lat nie mogli jej sprzedać. My ją kupiliśmy i posadziła prawie 200 hektarów. Jak za darmo. Ale naprawa, no niestety, trzeba naprawiać. Trzeba naprawiać niestety. Weź bardziej do tyłu, bo zanim zacznie sadzić, to mi nie... Chyba że przekręcę kolbą.
I lata do tyłu, bo ja nie widzę.
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, jeszcze, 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 jeszcze. Dobra. Sadzimy odtąd. Tak zanim zacznie, trochę będzie... Mam nadzieję, że nie będzie za głęboko.
Znacznik do
Co znacznik? A, ten. Dobra. Zapomniałem, jak to się robi.
Nie, nie, nie.
O, tu. Ścikał się. No dobra, jedź, zobaczymy, jak to będzie sadzić. Czy się ruszy w ogóle? Aha. Następny problem. I lecimy. No głęboko, ładnie będzie sadzić. O. To mi się chyba podoba. Akurat kółeczka przed tymi.
Jedno w górze. Wiecie. Tamte są w górze, widzisz?
Trzymaj je!
Ale ona wisi w powietrzu. Trzeba ją niżej na zaczepie. I kolejny dzionek, proszę Państwa. Piękny, cudowny dzień. Chwała Bogu za to. Więc tak, kurasek na przemysł. Trochę się zgniłku tu. Co to było? O Jezu, kot. To moje... Ziemniak, już myślałem, że to ziemniak tak piszczy. Hema kiciucha. Bohaterze ty. To siema na wszystkim ogólnie. My tak działamy. I jadalne, i sadzeniaki, i sadzimy, i talerzujemy, i wszystko naraz. I mamy tutaj tak, zaraz talerzóweczkę podpinam. Ziemniaki już załadowałem, przyczepy można powiedzieć prawie pełne, bo w tym roku jednak mniej tych ziemniaków. To tutaj jedna odmiana, druga odmiana. Rozdzielamy. Tu jest kuras, tam jest jadalny na przyczepie. I ten. Tu mamy, o widzicie, od razu robimy na sprzedaż. No, także ziemniaczki u nas hurtowo. No hurtowo można powiedzieć. Tam jak ktoś bierze 200, 300, 400 worków, no to po złotówce idzie teraz. Tu mamy Excellency. Ziemniaczek fajnie, ładny ziemniaczek, kurczę. No gdzieś zgiłki się trafiają delikatne, ale zasychają. Ale ogólnie ładny ziemniaczek. W tamtym roku kwalifikat. I tu jest jadalny w sumie Excellency, ale powiem wam, że ze względu na to, że w tym roku zostawiliśmy mniej ziemniaka na przemysł, to tego jadalnego posadzimy. Wszystko. Chyba że bierzemy tylko najgrubsze, największe, tam parę woreczków, żeby było. Ostatnie dwie palety Ranomi dzisiaj zabierają. No i tu jadalne, tyle nam zostało. Także powiem wam, codziennie i ziemniaki, i robota, także... A mieliśmy więcej siać kukurydzy, a się okaże, że nam zostanie połowy materiału siewnego. Masmi zostanie Zordan, katamaran. I Hulk jeszcze mamy. Jeszcze mam Hulka i tu mamy tych 15 odmian różnych Lidei. Ale tę Lideę muszę wysiać, bo chcę to zrobić poletka doświadczalne. W sumie zrobimy razem z Lideą. Taką współpracę podjęliśmy. Ja jestem za tym, bo ja uwielbiam różne, tak jak już wam wspominałem, różne nowości i porównania, która jak wygląda odmiana. Także Tu sobie czekają i będziemy siać. Trochę zabawy to nas będzie kosztowało, ale warto. Moim zdaniem warto. Dobra, idziemy, bo teraz chyba już bratu się będą kończyć zaraz ziemniaczki. Tada! 3200 godzin. Arbosik. Jesteśmy, proszę Państwa, na polu. Sadzimy ziemniaczki, proszę Państwa. Arbosik dostał fuchę. Bardzo się z tego cieszy. Dojczyk ładuje, drugi dojczyk dowozi. I gitara. Przyczepa mi odjeżdża. No i sadzimy. Mamy ładny kawałek, 10 hektarów. Wylizany ładnie, elegancko poduprawiony. Poprawiony, poduprawiony w ogóle. Będzie. I pełniutka. Sprawdzimy, jak głęboko posadzone ziemniaki są. Powinno być jakieś 12 cm. A ile jeździ na godzinę?
No i siedzę.
Szybciej. Nie teraz?
Ja nie nadążę, kurwa, patrzeć tutaj i ten.
Aha.
I prowadzić go jeszcze. Kurzy się, kurwa.
No kurzy się, kurzy się.
Mogę jeździć szybciej, ale musi być na sadzarce. Żeby nie musiał do tyłu patrzeć.
No to idziemy na sadzarce. Gdzie te ziemniaki? Kurczę. Nie ma ziemniaków, kuma.
Ech. To teraz dawaj 10 na godzinę. Zobaczymy, jak to będzie szło. Będzie się kurzyć. Ale zimne. No i robimy ścieżki. A piasek w oczach.
Wymierzyłeś tutaj?
Co?
Wymierzyłeś to?
Nie.
A jak?
No tak na oko. Jezu, jak się posieje, tak się posadzi. To co? Rób równo z talerzówką. 15 metrów jest teraz, jak tutaj talerzówka. No to masz akurat ścieżki i ten. I jedna więcej, nie?
Ja wiem. Myślałem, że wymierzyłeś sobie.
Jak miałem wymierzyć? Nie miałem czasu nawet myśleć. Zawsze zasuwałem, bo tu i tam.
Edź. Pola braknie.
Tak on dziwnie się nim nakręca, bo to dziwnie się nakręca.
A czemu? <laughs> A bo tam było u prosie, bo ci łamała ta talerzówka, nie? No lepiej było. O, także macie dzisiaj ten. <laughs> Także macie ten. Dzisiaj taki... A puszczę wam całość, jak się tutaj kręci. No. Także macie sadzenie ziemniaczków. W końcu normalny film. Mam nadzieję, że go szybko puszczę. W miarę. Kurzy się. Ale nie jest mokro, bo zobaczcie. Z tyłu wilgoć. Nara. Sadzimy dalej. No. Jedziemy do następne pole tutaj. Po drodze mamy. Jedziemy na pole. Więc mamy okazję sobie się zatrzymać w jęczmieniu ozimym. Po alienie w tamtym roku było to uorane, ale jest piękny ten jęczmień. Zdrowiutki. Ostatni liść wychodzi, flagówka. Niedługo zabieg. Troszeczkę końcówki tak się jakby przypaliły, ale ostatnio była odżywka z azotem.
Ale piękne. Piękny ten jęczmień. Kurczę, jakby trochę za dużo tego azotu, bo tu po rzepaku i... No po rzepaku i jeszcze tu był poplon z grochem. No to tak. Kurka wodna, ciekawe czy nie przeholowałem, ale jak wzrasta plon, to i też będzie wzrastać zużycie azotu, tak? Czyli plon też zje ten, może pochłonąć większa ilość. O kurczę. Może pochłonąć ten azot, przerobić, więc to białko się jakoś rozrzadzi chyba. Ale widać takie kubki. Widzicie, takie kubki są. Tu jest wyższe, tu jest niższe obok. To jest po grochu. To jest właśnie efekt groszku. Widać, gdzie rósł groszek po prostu. I tam więcej tego troszeczkę azotu, ale to się i tak tam wymiesza, wyrówna, więc... Ale piękny, proszę Państwa. Podoba mi się ten jęczmień. Browarnej łozimy. Zdrowiutki. Nie? I o to chodzi. Bardzo fajnie. Tu zadziałał środek. Dobra. Bierzemy się dalej za talerzowanie i... A miejscami jest jakiś taki mikry, a miejscami jest wysoki. Po talerzówce może to. Bo po orce nie ma takich fal Dunaju. Znaczy takie są takie kubki, mniejsze, niższe, wyższe. No, chyba wie, o co to chodzi. Ale to pewnie przyczyna jest groszku. Groszka. Więcej azotu pędzi, mniej azotu nie pędzi. Ogólnie średnio to wygląda. Znaczy ogólnie to średnio bardzo dobrze wygląda. Bo no w ogóle. Zobaczymy, jaki to wyjdzie plon. Ciekawi mnie to. Ale robaków nie widać. Kurczę, ale tych jest. O, podrzucał tutaj, widzę. Dużo. Tych. No i dobrze. No i fajnie. Nara.